E, więc cześć siemano, witam was w kolejnym odcinku. E, z tej strony ja, czyli Bartek. E, no od kilku lat goszczę was na tym kanale. Wiele osób zna mnie osobiście, bo bardzo dużo klientów z firmy mnie ogląda i tu znajomych z okolicy, także e, no, wiedzą, jak wyglądam i kim jestem. Natomiast też jest duża grupa osób, które, z którymi nigdy nie miałem okazji się spotkać, a od wielu lat też mnie oglądają, komentują filmy. Tutaj <laughs> wczorajsza e, rozgrzewka przed Sylwestrem. E, jesteśmy na placu tutaj przed magazynem. Dzisiaj taki odcinek podsumowujący, e, podsumowujący ten sezon. Opowiem troszeczkę o plonach w gospodarstwie, e, o planach jakiś tam na przyszły sezon. Chociaż e, no, jednym z podstawowych i głównych planów to, to wylanie tutaj na placu e, betonu, bo mamy jeszcze to nieskończone. E, w planie jest wylanie właśnie tutaj do, do drogi betonu i tam dojazdu do asfaltu. E, chcemy już tutaj zamknąć całe utwardzenie placy i dojazdów, żeby, żeby nie było tego bałaganu. Tutaj chłopaki ostatnio e, ważyli e, jakieś tam świnie, ktoś tam sobie zboże jakieś ważył. No i straszne błoto się tutaj robi, dlatego już teraz chcemy doprowadzić to do jakiegoś tam w miarę rozsądnego porządku. E, w hali kukurydza się wentyluje. Dzisiaj rano przestawiliśmy dmuchawę, ale o tym wam kiedyś też opowiem. Miałem zawsze taką tradycję, że pomiędzy świętami a Nowym Rokiem maszyny wszystkie były myte, głównie ciągniki, ładowarki, żeby to tak fajnie wyglądało. Nawet na snapie takie przypomnienie mi wyskoczyło, gdzie od dwa tysiące osiemnastego roku praktycznie co roku dzisiaj w Sylwestra mam zdjęcia maszyn, które są świeżo po umyciu. Niestety w tym roku przed Bożym Narodzeniem rozłożyła mnie grypa. Teraz też jedyne, po co wychodzę na dwór, to rano i wieczorem przestawić dmuchawę na pryzmie. Teraz na chwilę wyszedłem tylko tutaj z wami, z wami pogadać, wam trochę poopowiadać co i jak. Tutaj ciągniki stoją, R K jeszcze z talerzówką w ogóle, M K stoi z pługami po orce pod kukurydzę, która była wykonywana jeszcze przed, przed ostatkami, więc ciągnik miesiąc stoi. <coughs> Przepraszam was bardzo, ciągnik od miesiąca stoi z pługami spięty. John Deere też z talerzówką ze trzy tygodnie stoi tutaj w hali. Mówię, no ponad tydzień czasu męczę się już z chorobą, miałem leki, teraz mam antybiotyk. Rozsiewacz też stoi brudny, nieumyty. Miała być rozwożona kreda, przyjechało auto kredy, nadal jest to nierozwiezione. No ale co? E, idziemy, idziemy do biura. E, tam wyciągnę swoje wszystkie kajety i troszeczkę właśnie o tych plonach wam opowiem, bo w tym roku e, tragedii jako takiej nie było. Tylko niektóre działki, no niestety, ale nie, nie popisały się plonem.
E, więc jesteśmy w biurze. E, mam tutaj te swoje wszystkie notatki ze żniw. E, zaczniemy może od rzepaku. Rzepaku było piętnaście hektarów równiutko i udało się zebrać sześćdziesiąt trzy tony dziewięćset osiemdziesiąt kilo, także niecałe, bez kilku kilogramów, sześćdziesiąt cztery tony z piętnastu hektarów. E, cztery dwieście sześćdziesiąt pięć i tutaj też plony bardzo różne. Ostatnia działka, na której udało się zebrać dwanaście, dwanaście i cztery tony, miała dwa i cztery hektara, co dało pięć sto sześćdziesiąt z hektara plonu i ta działka bardzo mocno podgoniła calutką średnią, bo na piętnastu hektarach jednak dwa czterdzieści, no troszeczkę tą sytuację uratowało. Przejdźmy teraz do zbóż. Jęczmienia było piętnaście i pół hektara, zebrane było sto dwie tony, sto dwie i pół ponad nawet. To dało średnią sześć i sześć tony. Lecz tutaj jęczmień też, o, odłożę zeszyt z rzepaku. Jęczmień też bardzo różnie plonował, bo były działki, gdzie sypało siedem osiemset, siedem sześćset. No ale była też działka trzy osiemdziesiąt, z której było przywiezione piętnaście sześćset sześćdziesiąt, podzielić na trzy osiemdziesiąt. Było czterysta dwadzieścia, więc jedna działka rzepaku uratowała całą średnią, jedna działka jęczmienia całą średnią schrzeniła, bo tu było sześć siedemset, siedem sześćset, siedem osiemset na najlepszych polach. Ogólnie działki były dobre, jedna działka taka piaszczysta, na której tylko rzepak się rodzi, dała ciała. Poprzednio pszenica tam była i też, też to wyszło słabo. Co kolejne? Kolejną mamy pszenicę. Pszenicy było szesnaście hektarów i zebraliśmy dziewięćdziesiąt jeden ton niecałe. Co w przeliczeniu na hektar wychodzi pięć i siedem tony. I teraz gdzieś miałem tutaj rozpiskę. O właśnie. Była działka, gdzie trzynaście i trzy tony zebraliśmy z czterech i pół hektara. dwa dziewięćset pięćdziesiąt pięć. trzy tony z hektara. Mieliśmy taką działkę. Z kolei na przykład taka działka sześciohektarowa teraz, którą obrabiamy drugi sezon, w ubiegłym roku był rzepak, w tym roku była pszenica. Podzielić to na sześć dwadzieścia. Tam wyszło siedem dziewięćset osiemdziesiąt siedem z hektara, także od plony od trzech ton do ośmiu, w zależności od działki, od lokalizacji. Średnia pięć siedemset. No tutaj te osiem ton uratowało całą sytuację, bo w sumie tylko ta jedna działka, y, która dała jakikolwiek plon, była działka hektar sześćdziesiąt, z której zebraliśmy z całej, nawet nie, nie było siedemdziesiąt procent wtukano, więc nie było nawet czterech ton. Także pszenica w tym roku bardzo rekordowo, od, od rekordów ośmiotonowych do rekordów trzytonowych, także <laughs> Jak, jak, nie wiem jeszcze jak ten film nazwać, ale miałem go nazwać, że rok dużych sukcesów i jeszcze większych porażek, więc nawet plony tegoroczne no były, były takie, jakie były. Także jęczmień, jęczmień też mówię, no sypał od siedmiu osiemset do, do czterech ton, więc te rozbieżności są bardzo, bardzo duże. Co dalej mamy? Dalej mamy kukurydzę i tutaj w tym roku akurat mm, było dosyć sporo areału, bo było dwadzieścia ponad dwa hektary, coś około dwudziestu dwóch hektarów, z czego dwa ponad hektary poszło na kiszonkę. Po przeliczeniu zebraliśmy około dziewiętnaście i pół hektara, dziewiętnaście i sześć dokładnie hektara kukurydzy i z tego areału udało się nam zebrać dwieście siedem sześćset sześćdziesiąt, co daje dziesięć i sześć tony. Biorąc pod uwagę działki, na których była zasiana kukurydza, co, jeżeli chodzi o zadowolenie z plonu, to kukurydza w tym roku można powiedzieć petarda, bo w ubiegłym roku na tych samych działkach mieliśmy po sześć ton, sześć i pół tony. W tym roku już te działki troszeczkę się doprawiły, kukurydza była zasiana bezorkowo i była doprawiona ziemia. Bo już kilka razy mi się tak właśnie zdarzyło zasiać w słabo doprawioną ziemię. Poprzedni sezon właśnie było siane w taką ziemię, która nie była no, odpowiednio doprawiona. Słabe wschody, co się przełożyło na, na też kiepskie plony. Co do kosztów zboża i rzepaku, nie mogę znaleźć tych notatek, nie chcę się tego teraz liczyć. Z kukurydzy summa summarum w miarę fajne pieniądze zostały, policząc suszenie, no tak jakby nie biorąc usługi, tylko susząc swoim, swoim paliwem, swoją suszarnią, to na kukurydzy nawet przy tych dziesięciu i pół tonach plony te dały w miarę fajny wynik finansowy. Może nie jakieś rekordy, ale, ale fajnie to w miarę wyszło. Teraz szukam jeszcze tutaj, takie miałem zapiski swoje. O, na przykład koszty na kukurydzę miałem trzy i pół tysiąca ze zbiorem. Zbiór, uprawa na wiosnę sto dwadzieścia złotych, kreda pod... A, kreda była rozsiewana luzem trzysta trzydzieści złotych, sto siedemdziesiąt kilo soli trzysta, trzysta pięćdziesiąt złotych, kizerytu sto trzydzieści pięć kilo dwieście dziesięć złotych, mocznika dwieście dziesięć kilo czterysta złotych, talerzowanie osiemdziesiąt złotych, fosforan sześćset sześćdziesiąt złotych, nasiona osiem stów, paliwo na zasianie, nie, sianie sto pięćdziesiąt, koszenie dwieście pięćdziesiąt, nie, sianie sto, koszenie dwieście pięćdziesiąt, swój siewnik, swój kombajn, więc no połowę kosztu usługi liczę to jako u siebie. I ogólnie jeszcze paliwo sto złotych na, na rozsianie nawozów, na, na opryskanie tego potem. A i tutaj jeszcze tylko nie było doliczone odchwaszczenie sto trzydzieści pięć złotych poszedł, yy, poszedł Tezosar Extra Box i poszło Za sto sześćdziesiąt, no niech za sto siedemdziesiąt złotych, niech dwieście poszły odżywki, także tutaj jeszcze do tego trzeba było doliczyć jakieś trzysta złotych, więc trzy, trzy siedemset, trzy osiemset kosztów na kukurydzę na hektarze. Więc myślę, że to w miarę spoko. Hmm. Tutaj plony kukurydzy też tak od dziewięciu i siedem, tutaj było dziesięć i pół, dziesięć sześćset. Tu gdzieś niektóre działki trochę lepiej, niektóre trochę gorzej, tutaj te tokary, tak summa summarum, miejscami była tragedia, miejscami była rewelacja, więc dziesięć sześćset stamtąd udało się tego plonu uzyskać, także jak najbardziej no jestem, jestem z tego zadowolony. No i co, w tym roku obsiane mamy, idę sobie na dwór, bo tu chodzi ogrzewanie w biurze. W tym roku mamy kukurydzy sporo mniej, zasiane rzepaku trzydzieści hektarów, pszenicy dwadzieścia cztery, jęczmienia również piętnaście jak w ubiegłym. No i co? I takie, taki to ten sezon. Co, co do całego sezonu, no trochę tych odcinków było. Jeżeli ktoś to śledził w miarę na bieżąco, to, to myślę, że, że widział, co się u nas działo. E, na wiosnę przeprowadziliśmy talerzówkę, później R K, przyczepa Auto Agro, przystawka do kukurydzy, no i to, co widzicie za mną, czyli, czyli cały tutaj ten obiekt, budowa hali, utwardzanie też placy, bo jeżeli ktoś tam ogląda, który z osób, które były u mnie i kojarzą albo oglądały sporo filmów, to tutaj tak mniej więcej do wjazdu, do tego przecięcia, które tutaj widać, wcześniej było utwardzone suchym betonem. Taka mega prowizorka była zrobiona, żeby tylko móc no tutaj skupować tą kukurydzę i mieć gdzie ją magazynować. <coughs> I wiele osób mi mówiło, że co ty w ogóle robisz na suchym, na suchym betonie, jak będziesz magazynował kukurydzę mokrą? Przecież ten cały beton wsypiesz do suszarni. O dziwo przez, e, przez dwa, dwa sezony e, ten plac przewalił jakieś osiem dziewięć tysięcy ton kukurydzy. Suszarnia do dziś pracuje i nie wpłynęło to w żaden sposób na towar. Wszystko, próby i tak dalej na wytwórniach i wszędzie przechodzi, także no nic, prowizorka powiedzmy zdała egzamin w tym przypadku. Idę sobie tutaj pod halę, żeby nie stać w jednym miejscu jak kołek. Pod halę, pod wiatę.
No ale żeby też nie było zbyt kolorowo w tym roku, no nie było tak fajnie, miło i sielankowo, jak to by się mogło wydawać. Tu nowe nabytki, tutaj budowa, tutaj jakieś, no cały czas fajne i ciekawe wydarzenia. Bo przyszedł koniec roku, znaczy koniec roku, no przyszedł wrzesień, dwudziestego ósmego września. Wchodzę do hali i w sumie dopiero po pewnym czasie zorientowałem się, że na obu ciągnikach nie ma anten, w R C nie ma monitora dualnego, w M C G pięć plusa. No była policja, tutaj pozbierała ślady. No i co, czekamy w sumie na, na rozwój śledztwa, chociaż wiadomo, jak to w takich przypadkach się kończy. Także nie zawsze jest tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. Też kilka dni przed Wigilią, tutaj całkiem niedaleko właśnie od mojej hali i od naszej fermy, wybuchło ognisko rzekomego pomoru drobiu na stadzie broilerów i z racji tego, że trafiliśmy do strefy tej najbliżej, do trzech kilometrów zapowietrzonej, nasza cała ferma poszła też do utylizacji. Pomimo że ptaki były zdrowe, nic im nie dolegało, to przez zalecenie powiatowego, powiatowego lekarza weterynarii dostaliśmy no na, nie tyle nakaz, co po prostu no po rozmowach dostaliśmy informację, że nasze stado też idzie do utylizacji. Także takie dziesięciodniowe kurczaki mające po dwieście gram poszły, poszły do zutylizowania niestety. Na szczęście ogniska u nas nie było, więc y, wszystkie inne komponenty na fermie, typu jakaś słoma w hali, y, jakieś zapasy paszowe, to wszystko u nas pozostało na szczęście. No ale niestety teraz przestój, y, nie wiadomo w sumie jak długo, bo ptaki były y, gazowane jakoś, nie wiem, coś koło dwudziestego grudnia. Mamy dzisiaj no trzydziestego pierwszego grudnia. Na tą chwilę nie mamy informacji, kiedy będziemy mogli w ogóle wstawić. Wstępnie plany były gdzieś tam koło trzydziestego stycznia, lecz cały czas tutaj na naszym rejonie no ta choroba ewoluuje, gdzieś tam się przedostaje z fermy na fermę, więc te strefy są cały czas przedłużane. Dlatego też no nie zawsze jest tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. Jeżeli są sukcesy, to są też porażki, tak jak to mówi parczewski obszarnik.
No ale co, niestety no, taki, taka jest kolej rzeczy, nie ma się czym przejmować jeszcze tak mocno. Miejmy nadzieję, że to się wszystko uspokoi, bo to są ogromne, e, ogromne straty, ogromne koszty. Jest też nadzieja, znaczy jest nadzieja. No weterynaria e, nasze poniesione koszty powinna zwrócić, więc miejmy nadzieję, że nie zarobimy na narzucie lub dwóch drobiu, ale przynajmniej nam zwrócą koszty, które ponieśliśmy tutaj, no bo pisklęta, pasza, która została zjedzona, to wszystko, to wszystko, na to wszystko poszły dosyć, dosyć spore pieniądze, więc no ale mówię, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. W hali yy, pracuje wentylator od napowietrzania pryzmy. O tym wam coś nagram po nowym roku, jak będziemy go przestawiać, to, to o tym wam opowiem. No i co? W tym roku co do skupu, idziemy sobie może trochę do hali. <coughs> W tym roku co do skupu, tutaj Autoagro wstawione pod daszek. Metalteszki na dworze, Krzyśka przyczepa też stoi, jest na niej jakiś tam jęczmień nasypany. Miał Krzysiek przyjechać go w sumie wykiprować. Co do skupu, w tym roku udało się kupić dwa tysiące ton rzepaku, prawie bez tam czterdziestu, trzydziestu paru ton. Także powtórka z ubiegłego roku, bardzo fajna ilość. Kupiliśmy też prawie pięć tysięcy ton kukurydzy, cztery tysiące siedemset, cztery tysiące osiemset. Także też bardzo fajny wynik, tak zakładałem sobie między cztery a pięć, jeżeli kupimy, to będzie bardzo fajnie. Udało się kupić prawie piątkę, także jest super. Tu w hali mamy jakieś dwa i pół tysiąca ton, jeszcze stare komory są zasypane. O, jeszcze co do takich powiedzmy drobnych porażek, to w jednej ze starych komór gdzieś mi się zagrzała kukurydza, musiałem ją przewalić całą przez suszarnię, troszeczkę ją przewietrzyć. Na szczęście nie wpłynęło to w żaden sposób na jej jakość, ale już robota, nerwy niepotrzebne, to też, mówię, no taka ciężka końcówka roku, bo od września e, no tak idzie to wszystko nieraz jak przysłowiowa krew z nosa. E, co do zbóż, ciężko mi powiedzieć, bo jeszcze dziewczyny tego wszystkiego nie zliczyły. Mówię tutaj kukurydzę i rzepak, e, prowadzę to wszystko sam, skrupulatnie w zeszycie sobie zliczam. <coughs> O, przepraszam was bardzo, ale cały czas choroba jeszcze męczy. Co do zbóż nie mam pojęcia, ale myślę, że jeżeli było prawie piątka rzepaku, y, piątka kukurydzy i dwójka rzepaku, czyli siedem tysięcy ton, więc jakieś dwanaście, coś koło dwunastu tysięcy ton, myślę, że wszystkiego będzie skupione. Szczególnie, że od niedawna kupujemy też pszenicę konsumpcyjną, w której leży tutaj cała gromadka, jakieś ze sto pięćdziesiąt ton pewnie, tam w rogu paszuwa. Za ciągnikami jest pszenżyto, tu trochę jęczmienia, tak wszystko porozwalane. Głównie chciałbym uprzątnąć trochę tej kukurydzy i jej wywieźć, bo zrobiłoby się trochę miejsca, byłoby gdzie postawić nawet jakieś graty, autoagro można było wstawić do hali, nawet metalteszki gdzieś wciągnąć po prostu, żeby nie stały na dworze. A tak, no to zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jest tutaj naprawdę, naprawdę ciasno, więc... Yy, więc no co?
E, z tego miejsca też chciałbym pozdrowić e, i podziękować swoim klientom za współpracę tegoroczną, bo wiem, że wiele osób ogląda moje filmiki. E, w sumie miałem to powiedzieć na początku odcinka, że jeżeli macie jakieś do mnie pytania, chcecie coś się dowiedzieć, e, możecie pod tym filmikiem e, wszystkie te pytanka pozadawać. Ja postaram się, nie wiem, poczekam może do, do Trzech Króli albo w Trzech Króli po prostu za, tych, za ten niecały tydzień. E, przyjdę tutaj na halę, gdzieś tam sobie siądziemy albo w ciągniku, albo, albo w biurze. Mm. I odpowiadam wam na te pytania. Dużo pytań jest właśnie gdzieś tam pod odcinkami. Miałem to wszystko pokompletować, zobaczę, może część pytań yy, poszukam w tych odcinkach, gdzie tam coś, coś kojarzę, że, że tych zapytań jakichś tam ciekawych było, co, o czym mógłbym wam opowiedzieć. Yy, no więc co, myślę, że to tyle na dzisiaj. Yy, troszeczkę materiał się i tak przedłużył. Więc co? Yy, w nowym roku życzę wam wielu sukcesów. No i żeby ten przyszły rok nie był, nie był gorszy od tego, który się dzisiaj kończy. Żeby nikogo jutro zbyt mocno głowa nie bolała. No mnie w tym roku na pewno mi, mi to nie grozi. Z racji tego, że jestem właśnie na antybiotyku. Więc co? Mm, to chyba tyle. Wszystkiego dobrego w nowym roku wam życzę. I co? Zadawajcie pytanka i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.